Po tym głośnym intro witam was bardzo serdecznie w grze pod tytułem Freddy's Tycoon Remastered w Robloxie. Dokładnie tak. Wielki odcinek z Roblox. Słuchajcie. Jest ciepło, jak też dobrze wiemy. I przypomniało mi się, jak kiedyś w ogromny upał, właśnie sobie grałem w ten Tycoon, który za rok będzie miał z 10 lat. Naprawdę, więc no, ja grałem w 2016-17 w ten Tycoon i cieszę się, że znowu jego gram. Czemu ownerem nie mogę zostać? No tu ktoś ma swoją pizzerię. Jestem ciekaw, jak to się zmieniło. Wszystko. Dobra. O, zostałem. Tutorial? Nie. Nie bierzemy tutoriala. Zaczynamy. Cyk. O. Tak jest. I to nam teraz utworzy monetki, moi drodzy widzowie. Co tu robi Kermit? O. Kermit nie jest mnie. Co ty? <laughs> What the fuck, dobra. Zbieramy sobie monetki. Mamy tu też sklep, żeby kupywać coiny. Jest praca, no to to jest nasza praca. Urząd też, dom. Możemy sobie wziąć dom. Ale to, aha. A to chyba dziękuję. Wie, gdzie mnie szukać z kubami. Oh no. Może to jest William Afton tak naprawdę, a nie Martą. Dobra. Cyk. A, no halo, coś mnie. Przecież mnie stać na to. A. O, mamy właśnie budynek w tym momencie sobie kupiliśmy. Właściciel, jestem właścicielem. O, jest plakat Freddy'ego. Dobra, no i mamy tutaj swoje coiny, które nam się zbierają. Fast tokeny. I co, no, fast coinsy. O, tu mamy recepcję i tu dalej będzie wszystko, czego pragniemy.
Nie wiem, czy chcę akceptować. Nie znam go. Znaczy tak to bym zaakceptował, ale problem jest z tym, że ja mam strasznie, strasznie dużo osób znajomych. I zaś to jest problem, by usuwać i w ogóle. Dobra. Tysiaka to by się przydało uzbierać. I chyba po prostu przy farmie na tego tysiaka. Dobra, jeszcze 10. No i mamy. Cyk, tak jest, upgrader. Teraz zarabiamy. Po 20. No i to już jest jakaś sumka fajna, przyjemna, którą sobie ładnie zarabiamy, więc zaraz sobie tu kupimy jakieś logo prawdopodobnie naszej pizzerii oraz parking. No a potem tam wyjdziemy, kupimy sobie pokój imprez, czyli party room. Dobra, stać nas, dawaj. Tak jest, jest. Fazbear's Pizzeria. Pizzeria. W ogóle mam reaktor łukowy. Tego Starka. Co on robi? Dobra. Cyk. Tak jest. No i mamy parking, moi widzowie. To jest coś. Dobra, stać nas już, więc kupmy sobie tu pokój imprez. Cyk. Dobra, tak to się prezentuje, jak w FNAFie jedynce. No i tu mamy dużo, dużo rzeczy za 250, to są stoliki z tego co widzę, za 500 mamy też inne rzeczy, scena jest za 2,5 tysiąca, ale Pirate Cove za 500. Okej. Okej, no to sobie uzbieramy. Zaraz sobie kupimy tutaj zagrodę pirata, że to tak powiem. Cyk, kupmy. A, 5000. To niezły Pirate Cove. Super. A ładnie się drzwi otwierają, przynajmniej. Dobra, kupiłem tu już stoliki, patrzcie, i kupmy sobie resztę. Starczy nam, dobra. Kupiliśmy sobie, coś nas tu też na... O, noc jest. Kupiliśmy sobie tu maszynę z Help Wanteda dwójki. W sensie tam była trochę inna, ale też właśnie do łowienia pluszaków. Tu stać nas na kolejne maszyny. Tym razem gamingowe. Aj. No tak, bo to 200, nie 150. No i co? Zaraz sobie kupimy coś lepszego. Ale myślę, że zaczniemy sobie od tutaj niby storage room, ale tak naprawdę to będzie po prostu part and service. I to jest chyba najlepszy Tycoon FNAFa, w jaki grałem.
Jeśli jest jakiś lepszy, który naprawdę jest dobrze zrobiony i gdzie normalnie animatroniki wyglądają super i dobrze wyglądają i w ogóle się ruszają nawet, to możecie podesłać. Chętnie bym zrobił ten odcinek, jeśli mi się to spodoba. Dobra. Kupmy sobie, dobra. Mamy tu już lokację Endo za 2,5 tysiąca. Nasz endoszkielet. Zaraz sobie tu kupimy jakiś stolik oraz te kable wiszące takie. No i głowę animatroniku za 1500 to jeszcze nas nie stać. Dobra, kupmy sobie ten stolik. Okej, nieźle w drzwi wchodzi. No i kupimy sobie tu zaraz te kable. Dobra, mamy to. Więc na razie póki co jest to skończone. Idziemy dalej. Dobra, gdy ja robię misję pod tytułem Otworzyć lizaka, zabraliśmy całkiem dużo pieniędzy. Pytanie, czy chcemy sobie odłożyć i kupić właśnie tutaj stage'a, ale wydaje mi się, że zainwestuję właśnie w upgrader, żeby jeszcze szybciej nam ta kasa leciała po prostu. Teraz co? Po 35? Mocne. Dobra, zarobiliśmy prawdziwe pieniądze w końcu i stać nas na scenę, na której każdy animatronik kosztuje 5000, więc dobra, no póki co pokupujmy tu właśnie głośnik, tu kolejny głośnik, tu mamy słońce, no i mamy też chmurki. Więc scena skończona poza animatronikami. Stać nas też oczywiście na łazienki, które również trzeba wykończyć. Pytanie, czy jest tu? Nie ma, okej. Chyba że będzie dopiero do kupienia Secret Room. Cyk, pizza. I tu nic nie dajemy na razie. No dobra. Póki co łazienki skończone. Dobra, mamy 5000 prawie. Weźmy sobie to, odbierzmy. I tu jest upgrade za 3. Zainwestuję 3 w niego. Dobra, i teraz będziemy jeszcze więcej zarabiali, bo aż 50. Więc co no. Zarąbiście i zainwestujmy w kuchnię. Cyk, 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 cyk. Bierzemy wszystko tu, co jest. Jeszcze tu są jakieś rzeczy. Frytkownice, tu jakiś piec, czy co to tam jest. Tu mamy także te palety na pizzę. Dobra, i tu mamy też chyba piec. To chyba był pies. Okej, Golden Freddy. Uuu. Za aż 10 tysięcy. Chyba tak.
O, dobra. Wrócił dzień. Pięknie wszystko widać teraz. No i co? Będziemy sobie szli w biuro ochrony, w korytarz. Tak jest, dokładnie. No i kupmy sobie tu lewy? Ostatnio są lewy, ale dla nas jest prawy korytarz. No i kupmy sobie tu to wszystko, co potrzeba kupić. Tu rysunki dzieci oczywiście bardzo ikoniczne dla FNAF. Występują chyba w każdej części FNAFa. Dobra. Cyk, jest oczywiście Freddy. Biuro jest nawet za 2,5 będzie trzeba kupić. Tu mamy też ten pokój za 500, który sobie teraz kupimy. Cyk, i go też trzeba wykończyć, więc tak też zróbmy za złotówkę. <laughs> Okej. Oj, złotówki teraz nam będzie wciąż brakować. No dobra, mamy to skończone. Dobra, kupujemy teraz ten korytarz. Wypełniamy go tu oczywiście wszystkim tym, czym wypełniony być powinien. Dobra, na razie nam pieniędzy starczyło, nawet są i rysunki. Też powinny być inne, ale już się tego nie czepiamy. No i dobra, no przyszedł czas na również ściany naszego biura. Okej, tu trzeba jeszcze uzbierać na drzwi oraz biurko. Dobra, no, stać nas na drzwi. Możemy zapalić światło, możemy otwierać i zamykać drzwi. Zarąbiście. Mamy własne biuro. Kupmy sobie również tu biurko oraz wszystkie rzeczy, które powinny być. Nocek. Nie działa. O nie. To zostało nam jeszcze z zewnątrz i animatroniki. Okej. To na to trochę pozbieramy. A z tyłu? Czy tu z tyłu coś jest oprócz Golden Freddy'ego za 10 tysięcy? No nie bardzo. Kupmy sobie tutaj głowy za 1500. Tak to wygląda, jak sami widzicie. Tylko Foxy'ego nam tu brakuje. Zaraz będzie nas stać na coś konkretnego, czyli na pierwszego animatronika. Kiedyś w ogóle kojarzę, że Golden Freddy był chyba dużo droższy. Możliwe, że nawet za 100 czy 50 tysięcy. Naprawdę, coś mi się tak to mocno kojarzy. Dobra, kupmy sobie Freddy'ego na sam początek. Cyk.
Congratulations! You've just added one of our stars! We kindly ask you please stay out of the pizzeria after midnight. They'll be entering their free roaming mode for reasons we can't disclose. Thank you!
Mamy Freddy'ego. Tak wygląda nasz piękny Fredziak. I co, zbieramy dalej kasę. I tu kiedyś było można chyba włączać światło i wyłączyć, ale teraz się nie da.
W ogóle piszcie, czy chcielibyście powrót serii FNAF TPRR z Roblox, gdzie sporo odcinków tam wrzuciłem, ale no sporo też fajnie by było nagrać z tego, bo to jest świetny tryb. Tu macie w karcie całą serię z tamtego FNAFa w Roblox i naprawdę moim zdaniem to jest najlepszy tryb w Roblox, jeśli chodzi o FNAFa. FNAF TPRR, którego grałem jeszcze przed remasteredem i kiedyś w pierwszych update'ach na Xboxie, więc naprawdę nostalgia. Do tamtego trybu mam nostalgię. Nostalgię. No. I kupujemy Sendosa zaraz. Więc naprawdę dla wszystkich fanów Roblox, a zwłaszcza fanów FNAF, polecam FNAF TPRR w Robloxie. To nie jest reklama, ale mogłaby być. Dobra. Endo. Jest i Endo szkielet. Tak się prezentuje. Jak sami widzimy. No jest wyłączone oczywiście, jak to Endos we FNAFie. Dobra, zbieramy dalej nasze pieniążki. Ale tym razem kupimy sobie upgrade. Skoro kupiliśmy dwa animatronicsy, to kupimy sobie upgrade, a potem kolejne animatronicsy. O, nastała noc podczas zbierania pieniędzy. I co się teraz stanie, moi drodzy widzowie? Co teraz? Czy nasz Freddy się ruszy? Czy on tu powstanie i zacznie cokolwiek robić? No nie wiadomo. I udajmy się do biura i wtedy coś się stanie. Jest klasik biura. Nie ma niestety nocka ani kamer chyba. Ale dobra. O, coś tu się dzieje, coś migło, ale nic nie ma. Dobra, zbieramy dalej fundusze. Jest, tak czas przekroczyliśmy ten magiczny ten. Uuu, po stówce, dobra. Przekroczyliśmy magiczną barierę 5000 i teraz możemy sobie normalnie zarabiać. I zaraz będzie nas stać na wszystko tutaj. Dobra, kupmy teraz Foxy'ego. Tak jest, jest i tutaj. O, jest Foxy. Patrzcie to, tu za kurtyną się chowa. Nasz lis. I wiecie co? Golden Freddy'ego nie będę kupywał, bo jeśli będziecie chcieli, zrobicie sobie sami już, po to, żeby też was jakoś zachęcić do grania w takie gry, no bo naprawdę to jest spoko Tycoon i polecam każdemu. No, tak. I myślę, że Tu sobie wykupimy te ostatnie dwa animatrony, albo i nawet jednego i po prostu sobie skończymy ten odcinek. Dobra, zakupmy Bonniego. Pięknie, no i dobra, zakupimy jeszcze tę Chikę. Dobra, no i stać nas na Chikę, słuchajcie. Dziewczyna. Tak to wygląda, słuchajcie. No, ładnie się to prezentuje. Dobrze, a więc w tym momencie skończymy sobie właśnie ten odcinek z tego oto trybu. Oj, nie mogę się na was popatrzeć, ale dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mamy tutaj oczywiście nasz Pirate Cove, mamy stage'a, mamy scenę, mamy całą pizzerię. I jeśli chcecie kolejne odcinki z Robloxa, to zostawcie łapkę w górę oraz suba. No i co, piszcie odnośnie tej serii FNAF TPRR, czy ma powrócić. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!